Dzień dobry. Może część z Was już widziała filmik. No, w zasadzie filmik z tej samej bitwy, ale coś podczas chyba wysyłania na YouTube, ewentualnie konwertowania filmu się zepsuło i głos na tamtym filmiku jest mocno zepsuty i krótko mówiąc, zaraz, czy ja się nie powtórzyłem? Dobra, jeszcze raz. Krótko mówiąc, do dupy. Mhm. Dobrze, no, pewnie większość z Was nie zobaczy tego filmiku, bo no, ten stary myślę, że postoi z pięć godzin maksymalnie na YouTubie. Potem zostanie zastąpiony przez tego. No, jeśli ktoś był szybki i się sprężył, będzie miał fajnie. Buha, ha, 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 ha. O, zakowało coś? No, już odlogowało, dobra, spoko. Szybciej, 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 szybciej. Dobra, opowiadam krótko. Bitwa z turnieju, wielkiego turnieju trawki. Za każdym <laughs> razem się mylę. No, turniej o nazwie Wielki Turniej Trawki. Łatwo się domyślić, że każda bitwa jest na trawce. Pierwsza bitwa na funduszach pięć tysięcy, druga na funduszach dziesięć tysięcy i trzecia, jeśli jest remis jeden jeden, na funduszach czternaście tysięcy. I właśnie sytuacja ze Stavrosem była taka, że ja wygrałem na pięciu tysiącach, Stavros wygrał na dziesięciu tysiącach i musieliśmy się spotkać tutaj. W wyniku spotkania na razie nie zdradzę. Nie miałoby to sensu, gdybyście od razu widzieli, kto wygra. No, widzicie, jak idę, gdzie idę? Mhm. Fajnie, nie? No, patrzymy z góry, żebym nie przegapił żadnych kluczowych momentów, chociaż znając mnie i tak pewnie przegapię, bo ta bitwa ma jakieś fatum. To jest już czwarte nagranie tej bitwy. No tak, tutaj chcę postawić słupki, ale Stavros tak trochę za blisko podszedł, dlatego ucieka, żeby móc w spokoju postawić słupki. Mam nadzieję, że mnie słuchać dość dobrze i wyraźnie tym razem i że głos będzie bardzo cacy. No, idziemy, idziemy, idziemy. Będę używał tylko jedną ręką, bo drugą trzymam mikrofon w optymalnej pozycji. Bo już się trochę sfatygował przez pół roku i nie za bardzo trzyma. Ale kończymy o tym.
Patrzymy, pierwsza wymiana, mój błąd, punkt dla Stavrosa, bo moi woltyżerowie się przeprowadzali i nie zdążyli zająć pozycji, przez co nie wykorzystali przewagi zasięgu. Jedni woltyżerowie okrążają, a szaserzy à cheval atakują szósty pułk infanterii de Legre i już biegną w lekką. Tutaj dwie jednostki kawalerii Stavrosa okrążają mnie. Tutaj robię czworobok. Tutaj też grenadierzy à Chevaliego. Moje dwie jednostki na szaserów na jego szaserów. I jeden na jeden, ale moi strzelili i moi szarżowali, a jego stali w miejscu. Dlatego miałem bonus szarży i przewagę. Stara Gwardia szarżuje w moich woltyżerów. O, tutaj piechota szwajcarska. Idzie, idzie, idzie i biegnie tutaj szaserze à cheval. Atakują lekką, tutaj gdzieś są słupki. Tutaj także szaserze à cheval atakują moich woltyżerów. I przebijamy się, puf, w generała Stavrosa. Nigdy nie odpuszczam generału. I, i, i teraz, dokładnie. Pamiętałem ten moment, że zaraz po tym jak uciekł. Tutaj szaserze à cheval Stavrosa pustoszą wszystkie moje linie. Czworobok, ale tutaj czworobok nie ma. On goni mojego generała, ale mój generał ucieka. Tutaj bardzo blisko podszedł Stavros i stare gwardie zamykają pierścień okrążenia. Również okrążają już od tyłu y, moi szaserze à cheval. Główne moje siły zostały już praktycznie rozgromione. Zostały, nie, to młoda gwardia Stavrosa, przepraszam. Tak, to są moi szaserzy, ale zaraz uciekną, właśnie. No, jedna piechota szwajcarska została i jedna jeszcze wróciła. Tyle zostało z moich głównych sił. Zostały same stare gwardie i trzy jednostki szaserów à cheval. Jedna tutaj przegoniła całą lekką, druga jeszcze stoi, a tutaj trzecia, no widzieliście co robiła, ale ja zapomniałem. I spadek morale potężny i Stavros został pokonany. Bardzo dynamiczna bitwa. Bardzo, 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 aż się pioseneczka prosi do podkładu, ale nie. Buhaha. To może tak. No zobaczymy, proszę statystyki. Znowu powoli. Hmm, bitwa chyba była na czterokrotnym przyspieszeniu i nie było lagów. Nieźle. Dzięki kompie.